Porozmawiajmy o pieniądzach. Pieniądze są dla wielu tematem tabu. Nie potrafimy albo nie chcemy o nich rozmawiać. Nie przystoi pytać o zarobki przyjaciela. Nie wypada się chwalić swoimi zarobkami. W związkach wielu nie potrafi jasno określić podziału ról, kto za ile płaci, tak żeby wszyscy czuli się sprawiedliwie. Trudnością lub niezręcznością jest spytanie kolegi z pracy, ile zarabia. Być może więcej od nas za tę samą pracę. Ale jako że o pieniądzach się nie rozmawia, nie ma punktu odniesienia. Żyjemy w społeczeństwie, które uwielbia się porównywać, a skoro nie porównujemy swoich zarobków lub oszczędności, bo o tym się przecież nie mówi, to porównujemy to, co widać na zewnątrz. Lubimy pokazywać bogactwo, ale często też nie swoje. A wielu potrzebuje dać wyraz temu, że się nie jest gorszym i pokazuje to niewerbalnie, w drogich ciuchach, za pomocą drogiego samochodu lub telefonu, dając jasny komunikat, że takiej osobie nie brakuje, kiedy w rzeczywistości stan konta może wyglądać nieciekawie. Osoby, które pieniędzy nie mają, twierdzą, że to tylko pieniądze, że one szczęścia nie dają. A gdy pieniądze przyjdą z łatwością, to z równą łatwością są wydawane, bo trzeba się wynagradzać, trzeba żyć i tak dalej. Niewielu potrafi oszczędzać. Jeszcze mniej osób potrafi inwestować, a jeszcze mniej osób potrafi dojrzale o pieniądzach rozmawiać. A nie powinno tak być. Pieniądze wypełniają ogromną część naszego życia. Oddajemy zdecydowaną większość naszego czasu, goniąc za nimi. Jeśli pracujecie 8 godzin dziennie przez 5 dni w tygodniu, to oddajecie 40 ze 168 godzin na zarabianie pieniędzy. To jest prawie 1/4 waszego aktywnego życia. A tę część czasu, której nie poświęcamy na zarabianie, często poświęcamy na myśleniu o pieniądzach. Snujemy plany zakupowe, marzymy o budowie własnego domu, zakupie mieszkania, samochodu, wyjazdu na wakacje. Wszystko to wymaga pieniędzy. Więc skąd jest ten dysonans? Dlaczego temat ten jest tak bagatelizowany, kiedy jest on tak ważny? Jak warto myśleć o pieniądzach, żeby te nam nie uciekały? Czy sama zmiana nastawienia do nich sprawi, że będziemy ich mieli więcej? O tym i o kilku innych rzeczach opowiem w tym materiale, więc pogadajmy o pieniądzach. Witam Was na kanale Giełda Inwestycje Trading, który prowadzę wspólnie z moim bratem Danielem, który jest autorem bloga Pamiętnik Giełdowy. Ja nazywam się Patryk i dzisiaj porozmawiamy o pieniądzach. Zacznijmy od stwierdzenia, że o pieniądzach się nie rozmawia. Znane jest również powiedzenie, że dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach. Oni je po prostu mają. I tak dalej. Takich tekstów jest o wiele więcej. Skąd takie powiedzenia i dlaczego przenikły one tak głęboko do naszej świadomości? Jest cały wachlarz powodów i szukanie odpowiedzi na to pytanie spokojnie zapełniłoby niejedną książkę. Przede wszystkim jednak boimy się bycia ocenianym. Wysokość zarobków jest liczbą, która w porównaniu do innej liczby da zero-jedynkową odpowiedź. Albo zarabiamy mniej niż ktoś inny, albo więcej.
To nie jest tak jak porównywanie na przykład kolorów. Jeżeli porównamy kolory samochodów, ja mam czerwony, a ty niebieski, to nie wiadomo, czy ja mam lepiej, czy może ty, a może ja w moich oczach mam lepiej, a ty w swoich oczach masz lepiej. Więc jeśli temat taki jest bardziej rozmyty, to trudniej poddać oczywistej ocenie to, kto ma lepiej. Ale jeżeli ja zarabiam 8 tysięcy, a ty 10 tysięcy, to jest to bezpośrednie porównanie, w którym się okaże, że ktoś zarabia więcej, a ktoś mniej. I nikt nie chce być gorszym, nikt nie chce być przegranym w takim starciu. Czy to w szachach, czy w boksie, czy w jakimkolwiek innym sporcie lub jakimkolwiek innym porównaniu, które podlega tak łatwemu podziałowi. I już od dzieciństwa mamy wyuczone schematy nagród i kar. Ktoś, kto jest wyższy w szkole, jest po prostu lepszy, tak? Ma wyższy status, jest silniejszy. Ktoś, kto ma lepsze oceny, jest po prostu lepszy w nauce. Ktoś, kto na WF-ie skoczy dalej, jest po prostu od nas lepszy. I ta oczywistość wyniku sprawia, że wiemy, że podzielenie się informacją o zarobkach lub o pieniądzach da też oczywistą dla wszystkich odpowiedź. Każdy również coś zarabia, więc to nie jest tak jak porównywanie tego, ile wyciskasz na klatę. A druga osoba wyciska mniej, ale w zasadzie ma to gdzieś, bo ona wcale nie trenuje, więc jej na tym nie zależy. A pieniądze zarabia każdy, więc zawsze mówiąc o nich dochodzi do pewnego porównania, bo w tę grę grają wszyscy. I nie bolałoby nas to tak bardzo, gdyby nie strach przed byciem ocenianym. Jest to podobny schemat jak strach przed wystąpieniami publicznymi. Wiele osób boi się oceny i ma z tym związane stany lękowe. Niektórzy się pocą na myśl o wystąpieniu publicznym, niektórzy zaczynają się na przykład jąkać, innych totalnie zamrozi. I nie są to stany pożądane i negatywnie nam się kojarzą, a mózg stara się unikać negatywnych emocji, więc buduje naszą do tego niechęć. Więc skoro dzieląc się sprawami finansowymi, tym ile zarabiam, ile inwestuję lub ile oszczędzam, sprawię, że ktoś zacznie mnie oceniać i ja myśląc o tym, że ktoś mnie ocenia, poczuję się źle, to może lepiej jest się taką informacją nie dzielić i zaoszczędzić sobie tych nerwów. To jest właśnie schemat myślowy wielu osób, ale nie jest to jedyny schemat myślowy, który prowadzi do niechęci rozmawiania o pieniądzach. Bo kolejnym z wielu powodów, dlaczego o pieniądzach nie rozmawiamy, jest ten, że wiele związków nie ma wypracowanych sposobów komunikacji na ten temat lub po prostu ma problemy finansowe. W wielu małżeństwach to właśnie pieniądze są powodem stresu, albo niezgody, albo kłótni. Więc jeśli zaobserwowaliśmy takie coś u na przykład naszych rodziców, to od dzieciństwa mamy zakorzenione skojarzenie, że temat pieniędzy prowadzi do konfliktu lub do smutku, albo po prostu do złych emocji.
Podobnie jeśli byliśmy lub jesteśmy w związku, w którym trudno jest podzielić rolę. Jedna osoba zarabia więcej, druga mniej. Jedna osoba do drugiej może mieć pretensje o za małe zarobki lub o nadmierne wydawanie pieniędzy. Konflikt na tej płaszczyźnie sprawia, że cały ten temat zaczyna nam się po prostu negatywnie kojarzyć. A tak jak w poprzednim punkcie, mózg po prostu chce unikać cierpienia i tworzy schemat myślowy, w którym unikanie rozmowy o pieniądzach równoznaczne będzie z unikaniem cierpienia. Więc w tym miejscu chciałbym podsumować pytanie o to, czy warto rozmawiać o pieniądzach cytatem Jordana Petersona. Każdy najdrobniejszy problem, jaki pojawia się każdego ranka, popołudnia lub wieczoru, każdy trywialny zgrzyt będzie powracał dzień za dniem. Możesz myśleć, że lepiej jest unikać konfrontacji i dać się ponieść fałszywie spokojnemu nurtowi. Nie miej jednak złudzeń, dryfując tak, starzejesz się równie szybko, co wtedy, kiedy dokonujesz jakiegoś wysiłku, wiosłując. Tyle, że kiedy dryfujesz, nie masz wpływu na kierunek, w jakim się poruszasz. A prawdopodobieństwo, że niesiony przez prąd osiągniesz to, czego pragniesz i czego potrzebujesz, jest bardzo niewielkie. Ten fragment książki dotyczy bardziej kwestii zaniedbywania w relacjach interpersonalnych, jednak jest w nim ogromna mądrość dotycząca kwestii zaniedbywania tego, co ważne. Mówienie o pieniądzach jest ważne. Nierozmawianie o nich jest problemem, który się kiedyś nawarstwi do takiego poziomu, aż się nie da go schować pod dywan. I tak właśnie dochodzi do rozwodów spowodowanych finansami. I tak też dochodzi do osobistych problemów związanych z finansami. Swoją drogą bardzo polecam tę książkę. Nie jest o finansach, niemniej jednak jest ona niezwykle mądra i moim zdaniem obie pozycje z cyklu 12 życiowych zasad Jordana Petersona są obowiązkowe dla każdego, kto chce być bardziej samoświadomą osobą. Pieniądze są źródłem wszelkiego zła. Jest to dość stereotypowe myślenie, będące charakterystyczne dla osób, które tych pieniędzy nie mają. Tego rodzaju przekonania istnieją w różnych wariantach. Na przykład jest takie powiedzenie, że lepiej być biednym i szczęśliwym, niż bogatym i smutnym. I nawet sięgając do źródła, skąd wielu Polaków wyciąga swoje przekonania o pieniądzach, czyli sięgając do Biblii, znajdziemy tego typu sformułowania. Na przykład w liście do Hebrajczyków czytamy: niech wasze życie będzie wolne od miłości do pieniędzy i bądźcie zadowoleni z tego, co macie. W Księdze Przysłów znajdziemy taki cytat: kto chce się szybko wzbogacić, nie pozostanie niewinny. A w liście do Tymoteusza jest cytat: bo miłość do pieniędzy jest korzeniem wszelkiego zła. Ulegając jej, niektórzy odeszli od wiary i ściągnęli na siebie wiele udręk. I w liście do Mateusza słynny cytat: łatwiej wielbłądowi przycisnąć się przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. I w ten sposób wiele osób buduje skróty myślowe, kojarząc biedę z cnotliwością, a bogactwo z grzechem.
Szczególnie w tak katolickim kraju, jakim jest Polska, szczególnie u osób, które są bardzo religijne, tego typu powiedzenia i skróty myślowe szybko znajdują podatny grunt. Jednak to są tylko wyszukane fragmenty, które mają utwierdzić w przekonaniu, że skoro nie mam, to jest dobrze. Mało kto z osób, które nie ma pieniędzy, zada sobie trud wyszukania w tym samym źródle mądrości o odmiennym podejściu. Bo w tej samej Biblii, w której jest napisane, że miłość do pieniędzy jest korzeniem wszelkiego zła, czytamy, że bogactwo i siła podnoszą na duchu. Rzucę jeszcze jako przykład cytat z pierwszej księgi Kronik. I bogactwo, i sława pochodzą od Ciebie, i Ty panujesz nad wszystkimi. W Twoich rękach jest moc i siła, i w Twojej ręce jest to, aby wywyższyć i umocnić wszystko. I tego typu mądrości w samej Biblii znajdziemy całe mnóstwo, bo dokładnie 2300 wersów, więc niezależnie od Twoich poglądów znajdziesz wszędzie powiedzenia i cytaty potwierdzające tylko to, że Twoja racja jest słuszna. Szczególnie jeśli nie jesteś osobą szukającej mądrości, a wygody. Zdecydowana większość osób woli te odpowiedzi, które ich utwierdzają w przekonaniach, które i tak już mają. Bo jeżeli jesteś biedny, to wygodniej i łatwiej jest mówić, że przecież Biblia głosi, że jest to cnotliwe, niż szukać mądrości o słuszności bycia bogatym. I na odwrót, mając bogactwo, prędzej wskażesz te cytaty, które mówią o dobru z niego płynącego, niż o tym, że jest to źródło zła. Więc do czego zmierzam? Każdy ma swoją prawdę, w którą chce wierzyć. Ja jestem osobą, która woli się mierzyć z problemami posiadania, niż z problemami nieposiadania. Tak? Wolę starać się nie być złym, będąc bogatym, niż starać się nie być złym, będąc biednym. Przykład. Może będę miał kiedyś moralny dylemat, czy ukraść, czy nie. W biedzie tego typu decyzje motywowane będą prędzej głodem. W bogactwie tego typu decyzje motywowane będą raczej chciwością. I ja osobiście, znając swój charakter, uważam o sobie, że prędzej opanuję chciwość niż głód. Głód jest bardzo mocnym motywatorem, tak? To my ludzie sprawiamy, że pieniądze są dobre albo złe, bo w rzeczy samej nic nie jest złem ani dobrem samo przez się, tylko myśl nasza czyni to i owo takim. Przy tym wszystkim z pewnością uważam, że pieniądze nie psują charakteru, tylko potęgują cechy charakteru, które i tak już mamy. Zarówno wzbogacenie się, jak i utracenie bogactwa, czyli przejście z biedy do bogactwa lub na odwrót, jest tym, co pokazuje, kim tak naprawdę jesteśmy. Bo nie uważam, żeby ktoś hojny przestał być hojny, bo ma pieniądze, albo ktoś oszczędny przestał być oszczędny, bo jest biedny, tak? Tego typu cechy są integralne z osobą, a nie stanem majętności. Dlatego głupotą jest mówienie, że zaczniesz oszczędzać, gdy będziesz miał więcej, bo nigdy nie będziesz miał więcej, jeżeli nie zaczniesz oszczędzać. Tak samo, jeśli nie inwestujesz mając mało, to raczej też nie zaczniesz mając dużo.
Jeśli myślisz, że zaczniesz być oszczędny, hojny i obrotny, gdy będziesz bogaty, to nabądź te cechy już dzisiaj. To jest tak, jak gdybyś planował na przykład zacząć ćwiczyć i przejść na zdrową dietę dopiero wtedy, kiedy będziesz miał zdrową sylwetkę. Wszyscy wiemy, że tak to po prostu nie działa. Wpierw zmieniasz myślenie i podejście i dopiero za tym idzie konsekwentne działanie i dopiero za tym idzie efekt. Nie ma na odwrót. Kolejnym częstym argumentem osób, które nie mają pieniędzy, jest ten, że pieniądze nie są tak ważne. Powiem Wam, że nie ma większej głupoty ani ignorancji niż myślenie, że pieniądze nie są ważne. Są bardzo ważne, a jeżeli ich nie macie, to staną się najważniejszą rzeczą, czy tego chcecie, czy nie. Dopiero posiadanie pieniędzy sprawia, że nie są one już najważniejsze. I tego typu zdania, gdy wypływają od osób, którym nie brakuje, są w rzeczy samej prawdziwe. I w zdecydowanej większości przypadków, gdy się nie ma pieniędzy, to właśnie one dominują codzienne życie, bo to jest to, co nie daje spać, to jest to, o czym ciągle się myśli, co powoduje, że każdą czynność się rozważa w kategoriach, czy mnie na to w ogóle stać. Dopiero ten, kto ma pieniądze, może tak mówić, więc twierdzenie, że pieniądze nie są ważne, jest zarezerwowane dla osób, którym ich nie brakuje. Z pewnością jednak to zdanie nie usprawiedliwia braku pieniędzy. Pieniądze uciekają między palcami. Kolejny częsty powód, dlaczego większość osób nigdy nie dochodzi do większego majątku pieniężnego, jest ten, że wszelka nadwyżka finansowa niemal natychmiast jest wydawana. Przyczyn tego typu zachowania jest wiele, o tym sobie zaraz opowiemy, ale u podstawy takiego zachowania leży nieumiejętność budowania majątku, bo majątki się buduje. Jeżeli zarabiacie mało, to nie ma tak mało, żeby się nie dało cokolwiek odłożyć. Po prostu nie wierzę, żeby się miało tak mało, żeby nie można było odłożyć chociaż stówę miesięcznie. Jeśli Wam trudno tego dokonać, to szukajcie sposobów, jak w tym miesiącu zarobić na przykład stówę więcej. I naprawdę powiem Wam, że nie jest to trudne. I odkładając stówę miesięcznie się nie wzbogacicie, ale chodzi o sam zwyczaj, tak? O charakter. Pamiętacie, co przed chwilą powiedziałem? Trzeba wpierw mieć odpowiedni charakter, a majątek się zbuduje tym charakterem. Trzeba wykształcić w sobie właśnie taki zwyczaj oszczędzania i inwestowania i pieniądze raz zainwestowane traktować jak świętość. Nie ruszamy ich, tak jakby ich nie było. Osoba, która odkłada tylko stówę miesięcznie, jest o wiele bliżej drogi do budowania majątku niż osoba, która zarabia dużo, ale nic nie inwestuje. To dlatego, że ten, co inwestuje, po 3 miesiącach stwierdzi, że ma dopiero 300 i że to jest mało. I zacznie kombinować. I w jego głowie zaczną się te wszystkie procesy myślowe, które prowadzą do budowania majątku. Nawyk zarządzania pieniędzy jest o wiele ważniejszy niż ilość posiadanych pieniędzy.
Jeśli nagle z nieba spadnie komuś, kto nie ma w zwyczaju budowania majątku gotówka, to nie mając odpowiedniego do niej nastawienia albo planu na taką gotówkę, na zagospodarowanie tą gotówką, roztrwoni ją. I zaobserwowałem kilkukrotnie w swoim życiu, jak osoby z mojego otoczenia dostały, nazwijmy to, od życia bonus, czyli pieniądze spadły im dosłownie z nieba i zrobiły najgłupszą rzecz z możliwych, czyli zmarnowały ten bonus poprzez własną niewiedzę. Jest taki fajny cytat pasujący do tego, że głównym powodem porażki i nieszczęścia jest wymienianie tego, czego najbardziej pragniesz, na to, czego pragniesz teraz. I mam bardzo dobry tego przykład, bo znam taką osobę, która zarabia nie najgorzej, ale nie ma w zwyczaju niczego oszczędzać ani inwestować. Lubi dobrze się ubrać, lubi nowe sprzęty i gadżety, ale nic, co byłoby niezbędne do prowadzenia obecnego standardu życia. Jakimś cudem na koniec miesiąca nigdy nie zostaje nadwyżka, którą można byłoby zainwestować. I ta osoba niespodziewanie wygrała w lotku kilkanaście tysięcy złotych. I co zrobiła z tymi pieniędzmi? Wydała je na przyjemności. Już abstrahując zupełnie od tego grania w lotka, czego jestem ogromnym przeciwnikiem, ale o tym zaraz, to te pieniądze były niespodziewane. Skoro spadły z nieba, to można było z nimi coś mądrego zrobić. Ale równie niespodziewanie jak pieniądze pojawiły się nagle potrzeby. Tak nagle się okazało, że obecne meble wymagają wymiany. Nie da się przeżyć kolejnego miesiąca w obecnym stanie. Trzeba kupić nowe meble. No i były kupione. I owszem, super jest mieć nowe meble, ale ta potrzeba była wymyślona na poczekaniu. Ani grosza z tego, co spadło z nieba, nie zainwestował w swoją przyszłość. No i żeby tego było mało, kilka miesięcy po tym wydarzeniu nie otrzymał swojej pensji na czas, a raty kredytów konsumenckich goniły. Dorosły chłop, samodzielny, mądry, odpowiedzialny za swój los i on był zmuszony pożyczyć pieniądze na bieżące rzeczy, żeby nie być na minusie. I nie wiem jak wy, ale mnie takie coś szokuje. Niedopuszczalne jest wydawać więcej niż mamy, albo zapożyczać się i trwonić to, co mamy w nadmiarze. Wstyd. I wiem, że tego nie naucza się w szkole i nie wszyscy tego nauczają w domach, tak nie wszyscy rodzice tego nauczają swoich dzieci. Więc skąd mamy wiedzieć o tym, że tak się nie robi? Skąd mieć zbudowane takie zwyczaje? Jeżeli tylko macie dostęp do internetu albo biblioteki publicznej, to tego typu niewiedza nie jest winą kogoś na zewnątrz, a waszą. Te proste prawdy są bardzo łatwo osiągalne, więc bierzcie za siebie odpowiedzialność. I dokładnie tego dotyczy moje oburzenie względem hazardu, którego nie akceptuję, nie szanuję i nie rozumiem. Bo grając w gry losowe, przyzwyczajacie swoje mózgi do tego, że nie macie pełnej kontroli nad sobą, tak? Nad swoim losem. Każdy głupi może znaleźć jakieś statystyki, jakie są na przykład szanse, żeby wygrać w totolotka. I każdy, kto potrafi mnożyć, czyli każdy, kto był w podstawówce, potrafi policzyć, że wydając 5 zł dziennie na lotka, wyda prawie 1800 zł na hazard rocznie. A jeśli raz w roku wygra w lotka 1000 zł, to uznaje się za szczęściarza.
No to po prostu nie ma sensu, tak? Jeżeli by tak grać 10 lat, to wyda się 18 koła na hazard i znam tylko jedną osobę, która wygrała tego typu pieniądze i sami wiecie, co z nimi zrobiła. A gdyby taką samą sumę zainwestować, to zamiast liczyć na szczęście, które może będzie, a może nie, to ma się w sumie gwarancję, że po iluś latach będzie to jeszcze więcej, bo zainwestowaliście. Więc skoro jest gwarancja, to po co grać? Tak, ja tego totalnie nie rozumiem. I te osoby, które grają, to od nich słyszę, że mieli szczęście albo po prostu mieli pecha, tak? I nie dotyczące lotka, ale po prostu w życiu, że tak po prostu się stało. Gwiazdy na niebie jakoś cudownie się ułożyły i dzieje się wola Boża. Uprawiając hazard, uczycie się, że nie jesteście za siebie odpowiedzialni, nie jesteście panami własnego losu. I nawet jeśli twierdzicie, że super byłoby być bogatym, to naprawdę nigdy w to nie uwierzycie. I dlatego będąc taką osobą, która nieoczekiwanie otrzyma spadek, to go po prostu roztrwoni. Bo i tak nie wierzycie wtedy, że można coś z tym mądrego zrobić. Nigdy nie będziecie o sobie myśleć, że możecie być tu. Zawsze będziecie się oceniać na tym samym poziomie. Pieniądze będą wam uciekały z pomiędzy palców. I nie jest to związane z pechem, one nie uciekają. To jesteście wy, więc bierzcie za siebie odpowiedzialność. Z pieniędzy trzeba się cieszyć, a nie chować pod poduszkę. Owszem, wydając pieniądze możemy wiele zyskać. Możemy kupować rzeczy materialne, możemy jadąc na wakacje kupić sobie super przeżycia, możemy jedząc w restauracjach kupić doznania smakowe i tak dalej. Trzeba żyć i w pełni się z tym zgadzam. Ale wyobraźcie sobie, jesteście na drugim końcu świata i wydacie wszystkie swoje pieniądze na dobre jedzenie i nie zostanie wam nic na to, żeby wrócić do domu. Głupotą byłoby wszystko tam roztrwonić, więc każda nawet średnio mądra osoba będzie wiedziała, że można wydać tylko część na przyjemności, a inna część musi zostać na to, co jest konieczne. I taką samą koniecznością jest komfort psychiczny, a go da nam tylko wiedza, że budujemy majątek. Więc skoro otrzymujecie pieniądze, na przykład z wypłaty, to zamiast trwonić wszystko na przyjemności, zakupcie za ich część swoje zdrowie. Wydajcie część tych pieniędzy na lepszy sen, bo każdy, kto wie, że mu nie brakuje, śpi lepiej. Odłożone lub zainwestowane pieniądze nie są tylko inwestycją w niepewną przyszłość, która może przyjdzie, może nie, ale i w teraźniejszość, bo inwestując dbacie o swój komfort psychiczny. Więc to chowanie pieniędzy pod poduszkę jest w zasadzie cieszeniem się z nich, więc również inwestując kupujecie sobie dzisiejsze szczęście. Kolejny częsty tekst: pieniądze szczęścia nie dają. Ale brak pieniędzy też nie daje szczęścia. Z tym, że pieniądze nie poprawiają stanu emocjonalnego, tak? To, że ja tutaj mam na przykład 100 albo 500 albo 10 tysięcy złotych w ręku, to nie sprawi, że ja się poczuję lepiej. Ale te pieniądze mają moc poprawy rzeczy, które mają wpływ na stan emocjonalny. Więc podbijając życiowy standard, prowadzi się mniej zatroskane życie. Więc jest to błędne stwierdzenie, które sugeruje, że brak pieniędzy ma być źródłem szczęścia, co się po prostu nie zgadza. I kolejny błędny schemat myślowy jest ten, że więcej pieniędzy przynosi więcej problemów.
Niby prawda, że im więcej się ma, tym więcej można stracić. Ale strach przed utratą nigdy nie powinien być powodem do niezarabiania. To, że się nie chce problemów, nie powinno być wymówką na brak ambicji. Brak pieniędzy równie bardzo może być powodem problemów, jak ich nadmiar. Nigdy nie znalazłem się w takiej sytuacji, w której posiadanie pieniędzy by tę sytuację pogorszyło. Więc dużo pieniędzy to duże problemy, ale mało pieniędzy to bardzo często jeszcze większe problemy. Nie mam drygu do pieniędzy. To, że ktoś ma większy talent do finansów, a ktoś mniejszy, może wynikać z uwarunkowania społecznego albo na przykład z wychowania i wielu innych kwestii, na które nie zawsze ma się wpływ podczas dorastania. I wiele osób postrzega siebie w kategoriach ostatecznych, czyli to, czego się kiedyś nauczyliście, to macie w głowie. I te talenty, które za dzieciaka były rozwijane, to teraz są jakoś tam rozwinięte i od czasu zakończenia edukacji w niczym już się nie rozwijacie. Znaczy, wiele osób tak ma. I wiele osób postrzega swój poziom wiedzy albo kompetencji, czy to finansowej, czy emocjonalnej, czy jakiejkolwiek innej, w jakiejkolwiek innej dziedzinie, jako ostateczny poziom. Coś, na co już po jakimś momencie nie mają wpływu. I wynika to w pewnej mierze z lenistwa i w pewnej mierze z braku zaufania w samego siebie. I nie mam zamiaru robić tutaj wykładu motywacyjnego, ale w skrócie powiem, że żaden poziom wiedzy, świadomości albo inteligencji nie jest nigdy ostateczny. Nie da się być tak mądrym, żeby nie móc jeszcze tę mądrość pogłębić. Więc jakikolwiek stan waszej wiedzy finansowej by nie był, da się go jeszcze pogłębić, da się zwiększyć jeszcze ten stan wiedzy. Dlatego tłumaczenie, że ktoś nie ma drygu do pieniędzy, jest po prostu leniwe. Możliwe, że nie macie drygu jeszcze, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby zacząć to zmieniać. A jak już wiecie, temat pieniędzy jest na tyle ważny, że warto to zmieniać i się w tym szkolić. I chcieć być w tych kwestiach coraz to lepszym, bo to jest ważne. Więc bierzcie za siebie odpowiedzialność. Temat finansów nie jest dla każdego ciekawy, ale dla każdego jest ważny. Więc tak samo jak codziennie myję zęby, bo jest to dla mnie ważne, chociaż jest to nieciekawe, tak codziennie zajmuję się jakkolwiek finansami, bo jest to ważne, a po drodze stało się ciekawe, tak? Teraz jeszcze powiem dwa zdania na temat partnera dzisiejszego odcinka, którym jest broker XTB. Współpracujemy z tym brokerem już od dłuższego czasu i uważamy, że jest bardzo ciekawym wyborem dla osób chcących rozpocząć swoją przygodę z inwestowaniem. A to dlatego, że broker ten udostępnia swoim klientom dostęp do znaczącej liczby materiałów edukacyjnych, które świetnie uzupełniają wiedzę, albo tłumaczą, na co zwracać uwagę, albo ułatwiają znalezienie swojej własnej strategii inwestycyjnej. Więcej na temat tego brokera opowiedzieliśmy w osobnym filmie, który jest naszym jego recenzją i link do tego filmu znajdziecie pod tym filmem.
I w zasadzie taka to była rozmowa o pieniądzach, tak? Tyle na ten odcinek. Jeżeli macie w swoim kręgu znajomych taką osobę, do której dzisiejsze stereotypy i sposoby myślenia pasują, to podajcie im ten materiał i mam nadzieję, że był on pomocny i będzie on pomocny i inspirujący i dający do myślenia właśnie dla takich osób. I żeby więcej osób znalazło ten film, kliknijcie łapkę w górę, a żeby nie przegapić przyszłych odcinków, wciśnijcie przycisk subskrypcji, to jest ten czerwony pod tym filmem. Dziękujemy serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!